Witam wszystkich widzów na dzisiejszym filmie. Przepraszam za krótką nieobecność, ale no parę spraw wypadło. Dzisiaj y, historia huty w Lipinach, więc myślę, że możemy zaczynać. Huta została założona w tysiąc osiemset czterdziestym siódmym roku. Początek rozwoju hutnictwa cynkowego na terenie osady Lipiny sięga pierwszej połowy dziewiętnastego wieku. Wybudowano wtedy pierwszą hutę cynku o nazwie Dawid. W roku tysiąc osiemset dwudziestym szóstym hutę kupił hrabia Łazarz Henckel von Donnersmarck, czyli jeden z najbogatszych magnatów górnośląskich. Wraz z rozwojem przemysłu na Górnym Śląsku popyt na wyroby z cynku znacząco wzrósł i wyposażono wzrósł i w roku tysiąc osiemset czterdziestym siódmym hrabia Donnersmarck buduje nową hutę cynku o nazwie Konstancja. Nowoczesny zakład wyposażono w dwadzieścia pieców jednorzędowych, jednorzędowych, posiadających po dwadzieścia mufli do produkcji cynku. W roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym czwartym wybudowano nową hutę o nazwie Gabor. Hrabiemu udało się także skłonić akcjonariuszy z Belgii i Francji do inwestycji w jego cynkownię, efektem czego było powstanie w roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym pierwszej spółki akcyjnej na Górnym Śląsku. Spółka otrzymała nazwę Śląska Spółka Kopalń i Hut Cynku. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku następuje ponowna rozbudowa cynkowni. Powstała, powstały nowe hale produkcyjne, które otrzymały numerację trzy, cztery, pięć i sześć. Stare zabudowania hut Konstancja i Gabor przemianowano na hale numer jeden oraz dwa. Całość kompleksu cynkowni zaczęto nazywać Silesia. Dla zapewnienia mu potrzebnej ilości <clears throat> węgla spółka zakupiła w latach tysiąc osiemset siedemdziesiąt dwa siedemdziesiąt trzy resztę udziałów w kopalniach rejonu Lipin, by w tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym połączyć je w jedną kopalnię Matylda. Potem firma w Lipinach przyjęła już oficjalnie nazwę Zakładów Cynkowych Silesia. Ponadto w tysiąc osiemset pięćdziesiątym dziewiątym roku przedsiębiorstwo u-, uruchomiło nowoczesną walcownię cynku na terenie zakładu. W latach sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku w Silesii pracowało około siedmiuset osób. Wielu hutników żyło w skrajnym ubóstwie, mieszkając w komorach pod piecami hutniczymi, gdzie panowała wysoka temperatura oraz spora wilgotność. Skutkowało to licznymi problemami natury higieniczno-zdrowotnej. W latach tysiąc osiemset sześćdziesiąt sześćdziesiąt jeden powstały kolejne trzy hale siedem, osiem i dziewięć. W każdej z nich działało po dwadzieścia pieców destylacyjnych jednorzędowych. W kolejnych latach hutę cynku Silesia w Lipinach podzielono na trzy oddziały: Silesia jeden, Silesia dwa, Silesia trzy. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym piątym uruchomiono centralną muflarnię, w której powstawały mufle i nadstawki. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym spółka unieruchomiła najbardziej przestarzały oddział Silesia jeden. Powstały też pralnia blendy, prażalnia blendy, fabryka kwasu siarkowego oraz piece do produkcji kadmu. Na początku dwudziestego wieku walcownia w Lipinach była największym tego typu przedsiębiorstwem w Europie. Podczas pierwszej wojny światowej Silesia kontynuowała produkcję, choć ilość wytworzonych produktów cynkowych spadła ze względu na kryzys gospodarczy w Cesarstwie Niemieckim wywołany działań, działaniami militarnymi. Po zakończeniu wojny produkcja szybko osiągnęła ponowne zyski i wysoki poziom. Od tysiąc dziewięćset trzydziestego spółka zaczęła ponownie przynosić straty, co spowodowane było załamaniem koniunktury gospodarczej. Ponownie zyski firma zaczęła przynosić w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym, kiedy sytuacja ekonomiczna gospodarki uległa poprawie. Umożliwiło to odkupienie od rodziny Donnersmarcków zakładów cynkowych. W latach drugiej wojny światowej huta znalazła się pod zarządem niemieckim. Na potrzeby niemieckiego Wehrmachtu produkowano menażki, manierki oraz wszelkiego rodzaju pojemniki z blachy ocynkowanej. Po roku czterdziestym piątym w szybkim tempie ponownie uruchomiono produkcję, gdyż infrastruktura przemysłowa Silesii była praktycznie nieuszkodzona. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku ówczesne zakłady cynkowe Silesia w Świętochłowicach-Lipinach oraz zakłady cynkowe Wełnowiec w Katowicach utworzyły jedną wspólną firmę pod nazwą Zakłady Cynkowe Silesia w Katowicach. W pierwszym kwartale dwutysięcznego roku zaprzestano produkowania cynku rektyfikowanego i ostatecznie zlikwidowano zakład w Lipinach. Dziękuję za odsłuchanie i miłego dnia.